Głos podlaskich kapliczek.
Zabłudów.
Krzyż stał sto dwadzieścia lat. Wszyscy chodzili, nawet i ja szłam na cmentarz, przystanę, poczytam, stary zabytkowy krzyż. Ale on sobie tak stał przy drodze, nikt nie zwracał uwagi, tak jak gdyby jego tam nie było. Grusze dzikie rosły przy nim, chroniły.
Nie ma grusz.
Yy, właśnie teraz nie ma. Yy, ktoś dbał o te krzyże, bo ciągle jak szłam, to kokardki zawiązane świeże, to kwiatuszki świeże, to... Czyli byli anonimowi jacyś ludzie, którzy dbali o to. Ponieważ to, to jakaś tam brameczka otwarta, to już związana jakimś sznureczkiem, jakimś drutem. W taki sposób przetrwał i czasy trudne, i czasy, no sto dwadzieścia lat, i czasy wojny, i pierwszej, i drugiej, ponieważ krzyż ufundowali garbarze zabłudowscy we wrześniu tysiąc dziewięćset piątego roku. W zasadzie ten krzyż odsłania całą historię, ponieważ mądrość kiedyśniejszych ludzi była taka, żeby napisać wszystko na krzyżu. I datę trzeciego września tysiąc dziewięćset piątego roku. I dlaczego on był postawiony. Bo na krzyżu jest inskrypcja. Boże, dokładnie to chyba, <laughs> zresztą już mnie ulatują niektóre rzeczy. Pamiątka uzyskania swobód religijnych. Car Mikołaj drugi w tysiąc dziewięćset piątym roku wydał jakiś dekret, w którym uwalnia i pozwala na praktyki religijne. A garbarze zabłudowscy na tą intencję ufundowali krzyż, no, który przetrwał do dnia dzisiejszego. I właśnie tak wracając do tego mm, krzyża, że stał taki niezauważalny do chwili, kiedy nie zaczęto budować Biedronkę. Biedronka odsłoniła, że coś tam się dzieje przy budowie, zrobili z tego śmietnisko. Kobiety zabłudowskie zauważyły, co się dzieje, że jest dewastowany, że jest tak jak gdyby no, bezczeszczony. Zwróciliśmy się do burmistrza o pomoc, żeby uporządkować. Oczywiście burmistrz Adam Tomanek bardzo chętnie przyczynił się do naszej prośby, dał pracowników, wszystko zostało uporządkowane, wycięte grusze i ludzie byli zdziwieni, skąd się krzyż wziął.
Jedni drugich pytali, przecież tego krzyża nie było. Ja tłumaczyłam, był, tylko nikt nie zwracał na niego uwagi. I takim sposobem został oczyszczony pięknie, teren uporządkowany. Złożyliśmy się na, na ogrodzenie, ponieważ no, burmistrz mówi, że nie ma pieniędzy przeznaczonych na takie cele jak, jak ogrodzenie, więc złożyliśmy się, ogrodzili, no, jako grupa kobiet z Zabłudowa złożyła się, zamówiliśmy i dwudziestego piątego września dwudziestego czwartego roku zakończyły się prace.
Jako parafianie czy sąsiedzi?
Trwało to długo, bo krzyż stał na trasie tej ścieżki, która była planowana. I burmistrz mówi, że nie będziemy zakończać, bo potem jak będzie trzeba krzyż przenosić, to trzeba będzie wszystko znowu rozmontowywać. To czekaliśmy niemalże cały rok, zanim będzie zamontowany, ale jak ścieżka powstała do cmentarza, to szybciutko ogrodzili, prace zostały zakończone i został wyeksponowany. No, myślę, że no, kawał historii, bo Zabłudów był kiedyś bardzo, bardzo, no, że tak powiem, zabytkowym miastem. Chodkiewiczów, Radziwiłłów, bardzo stare miasto. No a w zasadzie to zostało no, jedna z takich pamiątek po, po bractwach garbarzy, a było dużo w Zabłudowie bractw. Były cechy szewców, krawców i różnych. No a bractwo zabłudowskie garbarzy pozostawiło taką pamiątkę.
A kto się teraz opiekuje tym krzyżem?
No teraz to już wszyscy tak po trochę, no już w zasadzie na razie nie potrzebuje opieki, ale kobiety zabłudowskie dbają. Kobiety. Zawsze to jedna postawi świeczkę, druga kwiatki, trzecia jeszcze coś. I w zasadzie on, no taka krótka historia. Wychowałam się na wsi, we wsi Rafałówka. Moi rodzice byli rolnikami, a moja mama właśnie pochodziła z takiej rodziny tradycyjnej, gdzie, gdzie dziadek był w niewoli niemieckiej podczas pierwszej wojny światowej. Bracia działali, organizowali straż pożarną, kółka rolnicze, świetlicę wiejską. Także no, tacy byli społecznicy. I mama ciągle opowiadała, snuła te opowieści. Nawet szliśmy do żniwa, siadaliśmy na miedzy, jedliśmy obiad. I jak był odpoczynek, to my męczyliśmy mamę. Popowiada, jeszcze popowiada, jak to było, a jak to było. I mama snuła te opowieści. Mnie się wydawało, że ja wszystkie opowieści pamiętam. Kiedy dorosłam, dojrzałam do takiego momentu, że chciałam coś utrwalić, a najbardziej chciałam rodzinę utrwalić.
Dzieje tej rodziny, ponieważ te opowieści były bardzo ciekawe właśnie i o niewoli, i różnych rzeczach. I co się działo we wsi naszej. Okazało się, że ja nie wszystko pamiętam. Przeraziłam się, ponieważ już mama nie żyła. W zasadzie jak mama zmarła, to dopiero takie, takie no, żeby to utrwalić. Nie było kogo pytać, mamy nie ma. Boże, przerażenie. Więc zaczęłam chodzić po, po ludziach we wsi i zbierać różne opowieści, zapisywać, bo tak chciałam napisać tą książkę o tym rodzie Sawickich. Wystosowałam do całej rodziny, do wszystkich ciotecznych braci, sióstr listy z prośbą, żeby się zaangażowali, żeby tą rodzinę utrwalić. Nie było odzewu. Myślę sobie, zakpili ze mnie, co tam zwykły człowiek będzie tam coś pisał. Więc ja zaczęłam zbierać te historie tych ludzi, co chcieli opowiedzieć. I w sumie powstała właśnie taka książka Dzieje wsi Rafałówka. To wszystkie rzeczy, które ja zebrałam.
Piękne wydanie.
I właśnie chcę Wam pokazać jeszcze dwa krzyże, dwie kapliczki, które są warte tego, żeby się zainteresować. W Rafałówce jest krzyż z tysiąc osiemset, z tysiąc osiemset trzydziestego drugiego roku, który powstał, nie ma właśnie zapisanego, z tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku, z września. W każdym bądź razie według ludzi starszych i przekazywanej historii został postawiony jako przebłaganie Boga z, i z prośbą o zdrowie, o ratunek podczas epidemii tyfusa. I właśnie ten krzyż stoi, też dbają ludzie o niego i jest prawie identyczny jak ten przy Biedronce. I od czasu postawienia właśnie tego krzyża ludzie zaczęli zdrowieć i no i uznają, że krzyż uratował całą społeczność, bo tak został postawiony nawet w kierunku tego kurhana, w którym ludzie byli wywożeni i grzebani. Ja gdzieś miałam i zdjęcie całe tego krzyża, ale tak szybko nie znajdę. I co dziwne, te krzyże miały wnękę. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście na, przy tym krzyżu przy Biedronce. Teraz jest wstawiona głowa Chrystusa, ponieważ no, też taki pan, który zajmuje się historią Zabłudowa, miał, zbiera takie, skupuje różne rzeczy zabytkowe i taką zabytkową głową, głowę krzyża wkleił. Natomiast w Rafałówce Nie widziały panie, które się opiekują też, co z tym zrobić, więc pasował obrazek Matki Bożej, zdaje się Częstochowskiej, jak dobrze pamiętam, i włożyły ten obrazek. Natomiast historia mówi, że w, w tym miejscu wstawiana była, było obraz świętej Agaty, ponieważ święta Agata no, chroniła od zarazy, od... I na przykład, nie wiem tutaj w Zabłudowie, ale w Rafałówce to mówią, że był obrazek świętej Agaty. To tyle wiem. I do tej pory dbają o niego ludzie i, yy, i też pozostał pamiątką. Nie ma inskrypcji, tylko właśnie tutaj, yy, że został yy, no, jako przebłaganie podczas yy, zarazy tyfusu.
Przebłaganie, czyli nie dziękczynny, tylko proszący.
Przeproszący, a potem no, jako dziękczynny, ponieważ uznała społeczność, że dzięki wystawieniu temu krzyża, że dosta- no, uzyskali taką łaskę, że ludzie zaczęli zdrowieć. Ponieważ w tym czasie Rafałówka opustoszała, bardzo dużo ludzi wywozili właśnie w zbiorowych mogiłach, w kurhanach chowali. I dziwne, że nie, data tego tyfusu i tego, tej inskrypcji, tego krzyża nie zgadza się z zarazą, jaka panowała w gminie Zabłudów. Coś tam lata. Zawsze z panem Jankiem Leończukiem dyskutowaliśmy, że, że to nie zgadza się, jest książka i nikt, nigdzie nie ma o zarazie w Rafałówce. Albo wcześniej była, albo później, nie pamiętam już. W ogóle bardzo dużo mnie teraz rzeczy umyka. No i jeszcze to ten krzyż, bardzo nie znalazłam, mam na pewno mam gdzieś, mam gdzieś zdjęcia, zdjęcia zresztą. Tego krzyża miałam całego, ale tutaj właśnie w tym miejscu chciałam to, żeby zabrzmiała ta data zabytkowa. Nie wiem, tak szybko nie znajdę. No i oczywiście taką kapliczkę we wsi.
W jakiej wsi?
W mojej wsi Rafałówka jest taka kapliczka, która została postawiona w okresie międzywojennym. W zasadzie data nie, też nie jest znana. Pewne, że w okresie, w okresie międzywojennym i wystawiał właśnie ją, organizował mój wujek, mojej mamy rodzony brat Michał Sawicki.
Po, po Matkę Bożą jeździł aż do Niepokalanowa i przy, przywiózł ją pociągiem. A to były takie czasy, że przywiózł do, do Białegostoku na dworzec, a żeby przywieźć ją do wsi, to żeleźniakiem pojechał pan Popko Ignacy i przywiózł ją do wsi. <laughs> Także no, i pani, która pamięta, jak to było, pani Czesława Prus, nie żyje z domu Popko, opowiada, jak jej ojciec przywiózł to, tą Matkę Boską, to mówi tak, jak w trumnie leżała, w deskach, w takim opakowaniu w deskach. I wyleciały i patrzyły, że no, przywieźli. Ta Matka Boża, nawet są roz, rozmiary metr sześćdziesiąt ileś wielkości, no a całą już fundament i ten parasol to projektował mój ten wujek i, i robił. No na pewno przy pomocy mieszkańców wsi, bo to jest betonowe. I była oszklona, ale podczas wojny wszystko zostało wybite, wszystkie szyby poleciały, a na parasolu tylko uszkodzenie nieduże od kuli. I też właśnie mieszkańcy uważają, że ta Matka Boska czuwała nad nimi, ponieważ front był między krzyżem, za tym krzyżem no, zorganizowanym, postawionym po przebłaganie z choroby tego tyfusu, a kapliczką. I dwa wojska akurat podczas drugiej wojny walczyły. I, i kapliczka nie została uszkodzona, i krzyż nie został uszkodzony. A, a, i tylko jed, jedna stodoła spłonęła. Także tak jak gdyby ludzie uważają, że za przyczyną Matki Bożej i, i wstawiennictwa krzyża zostali ocaleni. Kiedyś była wspólnota wiejska. Jak coś organizowali, to wszyscy, wszyscy się zbierali, zbiegali. I czy to procesja, czy to coś trzeba było zrobić. No była wspólnota, była więź między ludźmi. Zresztą ja pamiętam takie czasy, kiedy w niedzielę, co niedzielę kobiety przychodziły z kościoła, gotowały obiad i wszystkie na ławeczkę biegły. Przed dom, na ulicy ławeczka była i już wszystkie sąsiadki się zbierały, już sobie rozmawiały i, i sobie opowiadały i nie było plotek. Każda kobieta mówiła, Boże, mój mąż to, a mój syn to, a moja... I nie było żadnych plotek. Każda wiedziała jedna od drugiej i, i jakoś tak wspomagały, wspierały. No były wspólnoty całkiem inne.
A gdzie wtedy byli mężczyźni?
A mężczyźni po drugiej stronie na ławeczce i też to samo robili. <laughs> A dzieci podsłuchiwa- podsłuchiwały.
Głos podlaskich kapliczek. Podcastowa historia krzyży i kapliczek jest finansowana ze środków województwa podlaskiego.